Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie ósme. Wyznacz długość odcinka AB, wiedząc, że punkt P leży w odległości 3 plus 2 pierwiastki z 3 od prostej AB oraz w odległości 6 plus pierwiastek z 3 od punktu A i od punktu B. No dobrze, mamy odcinek AB znajdujący się na prostej. Mamy punkt P, który jest odległy od odcinka AB o 3 plus 2 pierwiastki z 3. Ta odległość jest pod kątem prostym. I wiemy, że punkt P jest jednakowo odległy od punktu A i od punktu B o 6 plus pierwiastek z 3. No i mamy znaleźć długość odcinka AB. Widzimy, że tutaj powstały nam dwa trójkąty prostokątne. Widzimy, że ten odcinek będzie taki sam jak ten odcinek, ponieważ trójkąt APB jest trójkątem równoramiennym, więc wystarczy, że znajdziemy sobie ten odcinek tutaj, korzystając z twierdzenia Pitagorasa. No dobrze, ja dla ułatwienia obliczeń nazwę sobie ten odcinek A. Jest to długość odcinka AC. Zatem twierdzenie Pitagorasa będzie wyglądało w następujący sposób. Pierwsza przyprostokątna do kwadratu, czyli a kwadrat, plus druga przyprostokątna do kwadratu, czyli 3 plus 2 pierwiastki z 3 do kwadratu, jest równe kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli 6 plus pierwiastek z 3 do kwadratu. No i zapisujemy sobie twierdzenie Pitagorasa. Teraz widzimy, że tutaj mamy wzory skróconego mnożenia, czyli jeszcze sobie przypomnimy. Mamy kwadrat sumy, czyli a plus b do kwadratu, to pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, dodać 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu i dodać drugi wyraz z nawiasu do kwadratu. No dobrze, czyli najpierw zajmujemy się pierwszym nawiasem. A kwadrat przepisuję, a w drugim nawiasie mamy pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli 3 kwadrat, dodać 2 razy pierwszy z nawiasu, czyli dodać 2 razy 3 i razy drugi z nawiasu, czyli razy 2 pierwiastki z 3. A następnie jeszcze dodać drugi z nawiasu, czyli 2 pierwiastki z 3 do kwadratu. Jest równe. I ten sam wzór stosujemy po prawej stronie naszego równania, czyli pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, dodać 2 razy pierwszy, czyli razy 6, razy drugi, czyli razy pierwiastek z 3 i dodać drugi z nawiasu do kwadratu, czyli pierwiastek z 3 kwadrat.
No dobrze, wykonujemy możliwe działania, a kwadrat przepisuję, 3 do kwadratu to 9, 2 razy 3 to 6, razy 2 to 12 pierwiastków z 3, a 2 pierwiastki z 3 do kwadratu to 2 pierwiastki z 3 razy 2 pierwiastki z 3, czyli 4 pierwiastki z 9, a to jest dalej 4 razy 3, czyli 12. I po stronie prawej 6 do kwadratu to 36, 2 razy 6 to 12, razy pierwiastek z 3 to 12 pierwiastków z 3 i pierwiastek z 3 do kwadratu to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, zatem 3. No dobrze, dalej wykonujemy redukcję wyrazów podobnych, a kwadrat przepisuję, 9 plus 12 to 21 i 12 pierwiastków z 3 przepisujemy, a po stronie prawej 12 pierwiastków z 3 przepisuję, natomiast 36 plus 3 to 39. Teraz pozbywamy się 12 pierwiastków z 3, czyli od obu stron równania odejmuję 12 pierwiastków z 3. Stąd po prawej stronie zostanie a kwadrat plus 21, a po stronie prawej 39. Teraz przerzucimy 21 na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmę 21. Stąd a kwadrat jest równe 39 odjąć 21 to 18. Gubimy potęgę, czyli nakładamy na obie strony równania pierwiastek, stąd a to pierwiastek z 18. 18 zamienię sobie teraz na 9 razy 2, czyli a to pierwiastek z 9 razy 2, ponieważ pierwiastek z 9 to 3, otrzymujemy a równa się 3 pierwiastki z 2. No i teraz możemy wyznaczyć długość odcinka AB. Wiemy, że jest ona równa dwóm odcinkom AC, to jest to, co mówiliśmy już, że te odcinki są takiej samej długości. Zatem AB to będzie równe dwóm odcinkom AC. No i wiemy, że ten nasz odcinek AC jest równy 3 pierwiastki z 2, zatem odcinek AB to 2 razy 3 pierwiastki z 2, czyli 6 pierwiastków z 2.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.